Witam w ostatnim w tym roku słowie na sobotę. Już niedługo ten dzień, a raczej ta noc, która dzieciom kojarzy się z fajerwerkami i próbą niezaśnięcia do północy, dorosłym zaś z rozmowami w stylu co, ze mną się nie napijesz albo ja nie dam rady. Jak zwykle będą im towarzyszyły napoje bardziej lub mniej wyskokowe, które mają zadbać o jakość naszej rozrywki. Medal ma jednak dwie strony, bowiem zwykle po takiej suto zakrapianej imprezie rankiem przychodzi kac. I to o nim dzisiaj będziemy mówić. Oczywiście nie da się tego zrobić bez chociażby wspomnienia o tym, jak alkohol działa na organizm człowieka. A skoro już będzie mowa o alkoholu, to pomyślałem, że ciekawie będzie przytoczyć kilka absolutnie niewyobrażalnych rekordów alkoholowych. Potem przejdziemy do meritum, opowiemy o tym, czym jest, a raczej czym może być kac, czy można mu w jakiś sposób zapobiegać, a jeżeli już wystąpi, jak go leczyć. Od przeszło 10 tysięcy lat, bo tyle ma tradycja picia alkoholu, sytuacja wygląda tak samo. W ciągu pierwszych 15 minut z żołądka i jelit wchłania się połowa spożytego etanolu. 10% zostanie wydalone w postaci niezmienionej razem z moczem, potem i oddechem, natomiast 90% trafia do wątroby, gdzie przy udziale enzymu dehydrogenazy alkoholowej przekształcane jest najpierw w aldehyd octowy, a potem w kwas octowy. Etanol łatwo pokonuje barierę krew-mózg, gdzie szybko do głosu dochodzą jego właściwości narkotyczne. Osłabia czas reakcji oraz jakość bodźców docierających do mózgu ze zmysłów, pogarsza także koordynację oraz postrzeganie czasu i przestrzeni. Wzmaga popęd seksualny, obniżając jednocześnie seksualną sprawność oraz potęguje nastroje. Jeżeli jesteśmy weseli, mamy tendencję do popadania w euforię, natomiast jeżeli smutni, w depresję. Warto też dodać, że wpływa na gospodarkę hormonalną organizmu, co odczuli na sobie chyba wszyscy użytkownicy. Mianowicie obniża poziom hormonu antydiuretycznego, który odpowiada za regulację usuwania wody z organizmu, przez to nerki pracują coraz wydajniej, zmuszając nas do coraz częstszego odwiedzania toalety. Wystarczy powiedzieć, że przyswojenie 50 gramów czystego etanolu powoduje usunięcie z organizmu od 600 ml do nawet litra wody. Trzeba pamiętać, że wyłączając działanie narkotyczne, etanol wcale nie jest taki szkodliwy dla naszego organizmu. Trują nas za to produkty jego metabolizmu. Aldehyd octowy jest 30 razy bardziej toksyczny. Podczas przeróbki etanolu wydzielone zostają np. kwasy tłuszczowe, które przyczyniają się do otłuszczenia wątroby, ciała ketonowe, które zakwaszają organizm, czy wolne rodniki, które są agresywne dla wszystkich komórek ciała. Ponadto silnie uszczuplone zostają zapasy cukrów.
Alkohol zaczyna wpływać na organizm ludzki już w małych ilościach. Sami jesteśmy jednak w stanie odczuć skutki jego przyjęcia dopiero kiedy jego stężenie sięga około 0,2 promila. Zaczyna się od rozproszenia uwagi i osłabienia odczuwania bodźców zewnętrznych. Przy 75 setnych promila zauważalne jest już osłabienie koordynacji i ogólne pobudzenie. Po przekroczeniu 1 promila rozpoczynają się zaburzenia równowagi, którym około 1,5 promila zaczyna towarzyszyć ograniczenie zdolności logicznego myślenia i orientacji w czasie. Powyżej 2 promili zaczynamy bełkotać i być bardzo senni. Dawka śmiertelna to około 4 do 5 promili, przynajmniej teoretycznie. W latach 70. na duńskich wódkach umieszczano informację, że śmiertelna dawka alkoholu nie dotyczy Polaków i Rosjan i rzeczywiście coś w tym jest, zwłaszcza kiedy spojrzymy na najwyższe w historii zarejestrowane zawartości alkoholu we krwi. Wskazanie bezsprzecznego rekordzisty jest jednak trudne, bowiem niektóre kraje wyrażają tę zawartość na przykład w miligramach na 100 ml, co ze względu na zmienną gęstość krwi utrudnia przeliczenie tej wartości na promile. Bezsprzeczne jest natomiast to, że Polacy stanowią ścisłą światową czołówkę i zaraz przekonacie się dlaczego. W 2011 roku w Cieszynie znaleziono półnagiego bezdomnego śpiącego w zaspie przy minus 10 stopniach Celsjusza. We krwi miał 10,24 promila alkoholu. Część lekarzy pół żartem powiedziała nawet, że taka zawartość etanolu pozwoliła mu przeżyć, gdyż dzięki tej domieszce krew nie zaczęła jeszcze zamarzać. W 2009 roku mężczyzny potrąconego przez samochód w Skierniewicach stwierdzono 12,3 promila alkoholu we krwi, czyli ponad trzykrotne przekroczenie dawki śmiertelnej. Jak przystało na twardego Polaka, mężczyzna przeżył. Mniej szczęścia miała Tajka, która w obawie przed epidemią wirusa SARS wzięła kąpiel w 40% alkoholu. Ten przeniknął do jej organizmu m.in. przez skórę i odbyt, osiągając stężenie 13,5 promila, które okazało się już śmiertelne. A skoro jesteśmy przy kobietach, to nie wypada nie wspomnieć, że od 2013 roku rekordzistką Europy jest pani Sabina z Goleniowa z wynikiem 11 promili. Jak go osiągnęła? Niestety nie pamięta. Ostatnie wspomnienie to zasiadanie do jednej butelki nalewki razem z dwójką znajomych. Gdyby na tym się skończyło, no to trunek musiałby mieć grubo ponad 300%. Rekordzistką świata jest prawdopodobnie mieszkanka Los Angeles, u której zmierzono około 13,3 promila alkoholu. Część naukowców podważa jednak ten wynik, bowiem w czasie badania była ona w pełni przytomna i nie było po niej widać oznak upojenia alkoholowego, a przynajmniej tak świadczy wypis ze szpitala. Wróćmy jednak do mężczyzn. W 2013 roku w miejscowości Nowe Dębie znaleziono śpiącego denata, u którego stwierdzono 13,74 promila alkoholu we krwi, albo już krwi w alkoholu. Jeżeli weźmiemy pod uwagę stężenia mierzone w promilach, jest to największa wartość, jaką kiedykolwiek udało się człowiekowi przeżyć. Prawdopodobnie jedynym godnym rywalem dla Polaka jest mężczyzna z Republiki Południowej Afryki, u którego stwierdzono trochę ponad 1,5 grama alkoholu w 100 ml krwi.
Przelicza się to na od 13,5 do 15 promili. W tym stanie prowadził on samochód do transportu zwierząt, na którym znajdowało się 15 owiec wykradzionych z pobliskiego pastwiska oraz czwórka jego dzieci. W RPA też potrafią. Ale nie poprzestajemy na tym. W 1995 roku w okolicach Wrocławia miał miejsce wypadek samochodowy. Badanie krwi kierowcy wprawiło w zdumienie lekarzy. Kazali oni powtarzać testy wielokrotnie, ciągle z tym samym skutkiem. Mężczyzna miał 14,8 promila alkoholu we krwi. Nie udało mu się jednak przeżyć, jednak powodem zgonu nie było zatrucie alkoholem, a obrażenia, jakich doznał w trakcie zdarzenia. Ale to jeszcze nic, bowiem u jednej ze śmiertelnych ofiar wypadku samochodowego z 2012 roku w miejscowości Olszowo-Borki zmierzono, uwaga, 22,3 promila alkoholu we krwi. Ponad 2%, czyli mniej więcej tyle, ile zawierają piwa typu Radler. Trzeba jednak dodać, że krew pobrano z rany, a nie z żyły, przez co nie można wykluczyć zanieczyszczenia i wynik ten nie jest oficjalnie uznawany. Wcześniejsze przypadki były być może śmieszne, ponieważ osoby, które spożywały alkohol, dobrze wiedziały, czym to się może skończyć. Jednak przerażającym jest fakt, że to w Polsce zarejestrowano najwyższe stężenie alkoholu we krwi noworodka, wynoszące 2,8 promila. Przejdźmy wreszcie do kaca. Tematyki tej dotyka przynajmniej kilkaset publikacji naukowych, co powinno świadczyć o tym, że jest ona bardzo dobrze poznana. Niestety, nic bardziej mylnego. Wiemy bardzo mało na temat tego, co konkretnie go wywołuje, a jeszcze mniej na tematy takie, jak mu zapobiegać i czy można skutecznie przyspieszyć jego leczenie. Najczęstszymi objawami kaca są zmęczenie, pragnienie, senność, bóle głowy oraz mdłości. Największy problem ze wskazaniem głównego winowajcy jest fakt, iż pojawiają się one dopiero wtedy, kiedy poziom alkoholu we krwi spada do zera, bez znaczenia jak długo trwał akt spożywania. Innymi słowy, toksyczne produkty metabolizmu etanolu nie wywołują żadnych przykrych odczuć tak długo jak we krwi mamy alkohol. Wśród podejrzanych o wywoływanie tej przykrej przypadłości są odwodnienie, hipoglikemia, brak snu, niedobór witamin z grupy B, zakwaszenie organizmu, stres oksydacyjny wywołany zmniejszoną ilością przeciwutleniaczy, czy obecność w organizmie kongenerów, które przyjęliśmy wraz z alkoholem. Kongenery to związki organiczne, które nadają trunkom ich zapach, smak oraz kolor. Tworzą się podczas fermentacji, destylacji, leżakowania i są charakterystyczne dla danego typu alkoholu. Chemicznie są to zwykle estry, polifenole, oleje fuzlowe i inne alkohole, takie jak na przykład metanol. Generalnie im alkohol jest ciemniejszy, tym więcej ma kongenerów, a im więcej ma kongenerów, tym większe prawdopodobieństwo, że będzie się po nim miało kaca i że będzie on silniejszy.
Co zrobić, aby uniknąć kaca? No cóż, nauka na szczęście daje nam kilka podpowiedzi. Po pierwsze, dużo jeść i nie zapijać alkoholu napojami dietetycznymi. Im więcej kalorii w żołądku, tym wolniej wchłania się alkohol i tym niższe będzie jego maksymalne stężenie we krwi. Po drugie, nie palić. Nikotyna prawdopodobnie przyspiesza wyzwalanie substancji charakterystycznych dla stanu zapalnego mózgu, przez co bóle głowy kolejnego dnia mogą być silniejsze. Po trzecie, unikać gazowanych napojów. Zwiększone ciśnienie w żołądku i jelitach zwiększa tempo wchłaniania alkoholu. Po czwarte, nie pić ciemnych alkoholi. A jeżeli już chcemy to robić, to najlepiej mieszać je z sokami, bowiem jak pokazują badania, takie postępowanie minimalizuje ilość przyswojonych kongenerów. A jeśli już mamy kaca, to naukowcy wskazują na trzy specyfiki, które skutecznie potrafią przyspieszyć regenerację. Warto jednak zaznaczyć, że nie działają one na każdego. Są to kwas gamma-linolenowy zawarty na przykład w konopiach siewnych, kwas tolfenamowy, składnik leków na migrenę oraz tabletka, w skład której wchodzą octan tiaminy, chlorowodorek pirydoksyny, witamina B2 oraz suszone drożdże. Inne popularne remedia, takie jak metoda klina czy spożywanie napojów energetycznych, są nieskuteczne w dużej skali, jednak naukowcy nie wykluczają faktu, iż mogą one pomagać pojedynczym osobom. Żeby nie przedłużać, wszystkiego dobrego w 2015 roku. Jeżeli ktoś chce dowiedzieć się czegoś więcej, zachęcam na fanpage'a, znajdą się tam dodatkowe informacje. Można subskrybować kanał. Bawcie się odpowiedzialnie, żebyśmy się zobaczyli w następną sobotę. Na koniec bardzo ważne postscriptum. Obiecałem pozdrowić pierwszą osobę, która wzięła ode mnie autograf, prezentując mi jednocześnie taką gustowną tutaj własnoręcznie zrobioną gumkę. Klara, wszystkiego dobrego. Zachęcę koleżanki z podstawówki do oglądania moich programów.